Witam Państwa bardzo serdecznie ponownie na naszej stronie pożyczki24.pl. Dzisiaj zaprezentuję Państwu jedną z naszych rekomendacji. Co miesiąc będziemy się starać umieszczać na stronie naszą rekomendację i przedstawiać Państwu bardzo szczegółowo tę propozycję. Dzisiaj jest to pożyczka, która składa się z dwóch ofert. Firma proponuje tak, dwa warianty udzielenia pożyczki. Jeden z nich to jednoratalna na okres do 30 dni i do kwoty 800 zł. W tym, że pierwsza pożyczka jest tylko do 600 zł, dopiero druga i następne do kwoty 800 zł. Następnie drugi wariant pożyczki, która oferuje firma, to wieloratalna i jest to oferta do kwoty 3000 zł na raty od 2 do 24 miesięcy. Szanowni Państwo, jest to jedyna taka chyba na razie oferta na rynku pożyczek pozabankowych, gdzie możecie sami zdecydować, czy chcecie jednoratalną, czy wieloratalną. Nasza rekomendacja jest bardzo znacząca dla tej firmy, jest bardzo przejrzysta. Po wejściu na stronę internetową przez szczegóły dostaniecie wszystkie dostępne informacje. Ja tylko powiem kilka z nich. Jest to oferta skierowana dla osób w wieku od 20 do 80 lat, posiadających stałe miejsce zamieszkania, oczywiście stały dochód. Te dochody mogą być różne: renta, emerytura, umowa o pracę, zasiłki ZUS-owskie, czy też nawet gospodarstwo rolne. Tu są dopuszczalne różne formy. Na oświadczenie do 3000 zł można uzyskać taką pożyczkę, ale w niektórych przypadkach pożyczkodawca sobie zastrzega, że może poprosić inne dokumenty potwierdzające stały dochód państwa. Tu oczywiście też są różne formy, jest to wyciąg z konta, może być to tak zwana urmuła, no wiele, wiele innych dokumentów jest dopuszczalnych. Szanowni Państwo, decyzja jest szybka, wypłata następuje zaraz po podpisaniu umowy, którą otrzymujecie kurierem do domu i kurier ją zabiera z powrotem do firmy. Zaraz po podpisaniu tej umowy jest uruchamiana pożyczka. Bardzo dogodne warunki, może być to przelew na Państwa konto osobiste lub odbiór w jakimkolwiek wyznaczonym przez Państwa oddziale banku lub też Poczty Polskiej. Także jest tu wielorakość odbioru takiej pożyczki. Zapraszam bardzo serdecznie do korzystania z rekomendacji sierpniowej 2015 roku na naszej stronie internetowej.